Tryb Lifesteal polega na tym, że gdy zginę, tracę jedno ze swoich 10 serc, jednak za każdym razem, gdy kogoś pokonam, przejmuję jego serce. Głównym celem Josha and Johna było zdobycie całkowicie wymaksowanych diamentowych zbroi oraz aż 20 serc dla Josha, aby mógł dominować pojedynki przeciwko innym graczom. No i teraz najważniejsze pytanie. Czy uda im się to zrobić po aż roku przerwy od tego trybu, zaczynając od totalnego zera, bez grindowania itemów oraz gdy już każdy wie, jak wyglądają ich słynne trapy ze starych czasów, Zapraszam Was na całkowicie nową odsłonę serii Josh and Johna z Lifesteela na serwerze rapy.pl W ogóle John, zobacz, ten gość ma jedno serduszko, byśmy my tak nie skończyli. Ma złoty hełmik w ogóle, skąd A -a. ma taki złoty hełmik? W ogóle siema John! Nic się nie zmieniłeś, chociaż w sumie nie mogę tego powiedzieć, bo masz skrzydła, wyrosłeś <laughs> Siema, siema. Powiem tak, z jednej strony fajnie to wygląda, z drugiej strony jest jeden minus, ponieważ aktualnie tylko ekipa Rapy oraz my, Josh and John, mamy te skrzydła, przez to, że nikt... Inny tych skrzydeł nie ma, oprócz jednego zwycięzcy konkursu. No to będziemy się bardzo, ale to bardzo wyróżniać jeszcze bardziej niż przez nasze niki, ponieważ nie mamy Inkognito. No tak, dzisiaj gramy bez Inkognito, więc no. Tylko, żeby nie tapali się do nas z elitrami, ponieważ zaczynamy od trapa pierwszego klasycznego, czyli. Oj. No, ty wiesz co. No, ja wiem, ja wiem. Idę zbierać drewno, nie? Czekaj, codzienna nagroda, codzienna nagroda. Tutaj chyba tarcza jest na sam początek, z co pamiętam. No tak. Dobra, czyli mam już tarczę, mimo że jest tak olbrzymią. Mapa to i tak, już zauważyłem trzy bazy. To jest raczej opuszczona baza, ale wezmę sobie stąd pierwszego dripstone'a. Uuu. Jestem w jakimś potężnym cej'ie i znalazłem mainstrafta. O, hobłeby jak są, to chyba są warte na serwerze. Dobra, ja już mam w takim razie dwie sztapki żelaza, skoro sprawdziłeś, że kobłeby są na rynku sporo warte, ta przygoda nasza John nie zapowiada się na łatwo. I krótko. W sklepie kobłeby są za 20 dolarów, więc muszę wystawić na rynku niżej tej ceny, ale zobaczę też po prostu po ile mniej więcej chodzą. Ty, mam wrażenie, że nie ma w ogóle, albo nie zauważyłem, skoro nie ma żadnych kobełów na rynku. No to mam monopol i mogę wystawić za tyle, ile będę mieć ochotę. Wystawię za 300. To za kobę, będzie po prostu 15. Coś, 15. mam wodę spływającą. Dobra, tepam się do ciebie. Pływamy, no i budujemy się do góry. We dwójkę budujemy <grym> się, czy kurde. jedna osoba? Może ja lepiej zostanę na tak? I... O, zginąłem! Rząd! <grym> powrócił! Niech powrócił! No i 9 serduszek masz pięknie. Mm. No, to jest tak podstawowa platforma, że nie wiem Ja zarobiłem swoje pierwsze dwa dolarki właśnie sprzedając koper na Ej, o! czekaj, on 300 dolarów, sprzedałem te kobłęby. O kurde, mówiłem, że to dobre No chyba tam już więcej nie było niestety Ja pierdzielę ty Znaczy chodzić też po mapy, bo na mapie normalnie są kobłęby, nie? Tak, tak, jak ludzie się biją, no Nie wierzę to, wystarczyło, że zbiorę kilka kobłębów. No dobra, to było 20 kobłębów. Już kurde stać mi nawet na cały enchant, na wszystko Nawet na kule wzmocnienia mnie Boże. To. Jak coś to woda, woda działa. Tylko z... jest co ja zrobiłem. Miałe się. A, to chce temy TPA. O, ja mam ten tepa do mnie. I, Tep, i tepni, przyskoczy. tepni, tepni klocek do góry i ty chodź tu. O, <laughs> kurde. Nie, nie hitniesz go. Sparzasz jest! Spadł To ten ma, to ten ma. To padł mu, pad mu totem. Widzę, widzę jego serduszka, widzę jego serduszka. O kurde. Ej, ale stary, fajny pomysł wymyśliłem, co? No, no, no. Ej, Jeszcze raz ta sama osoba chce się do mnie tepnąć, no co na dole jest. A ma to Czekaj. No, w niby nie ma. <laughs> no to dawaj, dawaj, tep tepaj go tu. To samo, to samo, to samo zrób, to samo zrób. Tepłem. Postawię... Niszcz, niszcz. Nisz na... Ale hitnij go, hitnij go. I teraz nisz to. Co jest? Altuje, altuje. Altuje, altuje, no. Spada, spada, spada! Zgi! Zgił! Idę do ciebie! Czekaj! Jestem, jestem! Dzassen Josh! Nie wierzę w to! 20 złotych jabłek, 9 pereł! Ja spadłem sam znowu, nie wiem czemu, ale wpadłem w tą wodę, dobrze, że jej nie zatkał. Ja pierdzielę ty! Rynek wystaw 300. Dobra, wystawię na razie kobłeby. Czyli tepa się do mnie gość jakiś sam. Dobra, tepa o kurde NIE! Czemu mnie? Ej, wodę wylał oko błeba, wodę wylał oko komułewa! Masz knoka? JEST! nie ma wody! Zrobił, zrobił, śrany. zrobił, ale czekaj! Czy nie? Tak, ja lecę, ja, to ja sam! jest cygnę perłę w niego! A możesz rzucić go! Spadnie! Biję go! On ucieka, idę do ciebie jak ucieka! Dobra, dobra, on ma więcej serc! Jedno serce ma! Pół serca ma! Pół serca. Na szutka? Go. Nice! Idę Ma, Mamy drugiego seta. 4-3 miał, całego seta 4-3. Nice. 4-3 seta miał, 4-3, 4-3, nie wierzę w to. Dobra, czekaj, nie, to wracamy na Homa stary. Ej, sprzedały się jeszcze kupiłem mam 600. Ja pierdzielę, ty! Od kiedy Josh i John mają taką formę? Mam 600 dolarów, już sprzedały mi się te kobłęby tamte. Ta, ja używam ta tego druga. jednego serduszka, mam 12 serce. Na razie faktycznie wychodzi ta dominacja, ale wszystko może się obrócić przeciwko nam, więc zobaczymy. Nie, nie uderzmy tylko. O! Dobra. o. Zanim wiesz... go zanim spadnie, Ej, odwaliłem. Ale, ale masz farsa Widziałem I się spalił to. Ale to dobrze, dobrze wyszło. Fajnie. Wyszło idealnie, tak miało być. No, no, no. Ale ta woda już się skończyła, jak coś. Widziałem, właśnie, widziałem. Jeszcze no, byś zginął w ten sposób. A, jedno serce. A, mam. jedno serce. Nic nie. Oby nie tepnął, tylko kumpni. Ja szybko mogę jeszcze tepnąć chyba moją dawaj, osobę. Tepłem Maj i to temat. Perłę cyknął, Na sam dół. o kurde. Nie, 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 o zrobił tu. Widzę, widzę. Masz widzę. stony? Masz dripstone'y? Mam. Gdzie jest? Czekaj. Zamurował się. Czekaj, żeby w trakcie walki zaraz nie będzie już. Żeby nikogo nie tepnął. Zeskoczył, dobra, a to pewnie tepnął. Chcę tepnie. kogoś tepnąć. Nie, perłę cyknął. Cek tepnął kogoś i, i cyknął perłę. Tepnął, tepnął. Ma napy, e, e, napy banie ma. A, to uciekaj, jomek. uciekaj, uciekaj, uciekaj. Ej, on wszedł tu do góry. Czekam perłę. Perła mnie nie cykła, rzuciłem perłę na niezaładowany chunk, a tamten właśnie z hełmem rapy pobiegł tam gdzie cyknąłem perłę, ale rzuciłem na niezaładowany chunk po prostu. Za daleko. A mój ziomek też cyknął perłę do mnie i bije się z nim w wodzie teraz. No musiał jakoś uciec, spróbować. Nie to musisz uciec, musisz uciec, no. Tylko że on ma szybkie butki, a my, ja nie mam szybkich butek. On tak. ma jakiś mocny mieczek coś, w sensie, że ma jakieś bonusy. Dwóch mnie bije już. On ma miecz rapy też. Cykłem... Kolejny mi bije, czek mnie bije. Dobra, lecisz. Minus 5580 na 6300 580? No. około. Będzie kurde, Chyba nie dobiegnę stary. Oni wbiją taki dipsy. Próbuj, próbuj. Próbuję, próbuję. Gorszy się jest woda. Tam jest wieża z Tesek taka, pojedyncza. Czekaj na jedną kratkę. Mam jedno serce. O. Nie no, nie dała rady. To się knokowali do mnie, uciekaj. Okej, okay, idę spawn, idę spał. Knokowali się do mnie. No tak, trzech. I ten jeden miał mieć rapy jak coś, nie? A nic się nie stało, do no nie przejmuj się. No nie. Teraz zdobyliśmy tej item w pół godziny tak naprawdę, nie? Pół godziny gry i to jeszcze ja mam jeszcze dodatkowo 600 dolarów, za co mogę też kupić sporo rzeczy na rynku i jeszcze ja mam Seta 4-3, pamiętajmy dalej, nie? No, tak. czekaj! Co? ja na tej... Ja nie wiedziałem! I na tej 41, jedynce nie miałeś bonusu, nie? Nie, nie. Ja no. mam na tej 5 dwójce bonus to... Orażli 13%. O. I nie wiedziałem nawet no o tym nie. tak po prostu. Lord. To trochę minimalnie, więcej faktycznie obrażeń normalnie z tej Ping z Wójki, nie wiedziałem o tym, to nieważne, że nie kupuję. Dobra, w takim razie wam się w losowe. Chyba nie wiem, czy od... dalej kontynuujemy wysokościowy trap. Na razie dobrze nam on wyszedł z sumy, więc moglibyśmy spróbować. Dobra, ja jestem gotowy jak coś. U śnieg, na śniegu się tak nie fajnie robiło, Tery. Aha właśnie specjalnie stary. Dobra, to tepnij go i mnie tepnij. Teraz eee, panie. ale. No, nie, no, John, czekaj. Co? Je, jest! Zrzuciłem go! Perły ma, gdy... dobra, ja uciekam. Zrobił perkracza. Ma 20 serc. I ma perły, ale nie ma to temu. Chyba, że wskoczę teraz do tej wody. Ma no, 21 serc, no. Dobra, lecę. Zginąłem. Serę? Nie wiedziałem, myślałem, że zakoblowałeś tą wieżę do końca. Nie, nie, no, nie. Miałem skacz, jak... skacz, skacz do wody! Skoczyłeś? Tak, a on tu jest. Ja też zginąłem. <laughs> Co już, sojusz, już, co już? Oddaj, oddaj, oddaj! To widz, to widz, to widz! To widz! Dobrze! Zobaczyłem, że zaczęłeś dobudować filar, to myślałem, że dobudowałeś do końca! Nie, nie, dobudowałem już do końca. Oddał nasze itemy i w ten sposób w sumie zbudował nasze zaufanie. Chyba może dołączyć do naszego no klanu. Zakładamy klan? Możemy, możemy. Ej, Cionek tam jest! I widzę dwóch! Ty chciałem... czekaj, niech on, on mi perły da! Niech on mi da perły! Dobra, ja nie tym razem widać, trafię coś. do tej wody. Lognęli! Lognęli! Tak, a chomik rzucił perłę oj Ty bo chomik tu? Ma o, tego kuchne. Ma totem. Ja. Nie! Yeah. Coś teraz skoczyłem na dół. Spadł, spadł, spadł! A, zawaliście. Zrobił. Kobłęba nie... zrobił, kobłęba zrobił. O i wszystko. I płynie tu. Niech homikowali. Chomik go. O kurde, jak on szybko wypływa, co je? Nie, czekaj, to czekaj, na razie się podbuduje. A nie! Komik robi, to co ja? Chomik buduje się do góry. Tak jak ja i ucieka przed nim. No nie, ej, iść to spawna czy co robić? Nie wiem, ja go widzę od dołu. Ej, tepnął się już czy się i szybko spawn, Spawn, tepną kolegów. Feli trema chyba! Albo trajder! O, Erytrema. Ale leci w ciebie, stary. Nie, Na mnie leci, na mnie. Wywalone ma nawet w tamtego. Nie, Ja nie mam kilofa! No sojusz mi pokazuje. Ani specjalnie, dobra. Czyli sojusz, sojusz, sojusz a nie o, Komik tu. Co tu robi Homik? Może komik to ich sojusznik. Czekaj, czekaj, czekaj. Napisałem mu, ok, czekaj z tym Discordem. Czekaj ta pewna spawna jak coś Kurde hitum, mnie w trakcie czekanie na spawna. Nie wiem co mam zrobić. Oni na pewno jeszcze kilo frapy mają. Kurde co co myśli? Czekaj, nie wiem co zrobić. Kurde, co tu zrobić? Co tu zrobić? Poszedłem Poszedłem! Cały czas mnie hitowali, no nie? I raz się zagapili, chcieli mnie hitować, ale zobaczyli, że już postawiłem tabliczkę i coś pisze, a ja tak naprawdę w tym czasie spawna już mi odliczało. <grym> nie uciekłem. John, ja no. wiem, że nie masz itemów i tak dalej. Ja wiem, że jakby zaczynamy od Zara i tak dalej, ale skoro każdy gracz może odebrać sobie MVPa teraz za darmo, minęła mm -hmm. właśnie godzina, czy nie możemy tego również zrobić? Jak chcemy, to możemy, tak? No ja i tak już mam w sumie lepszego seta niż skit MVPa, nie? Wydaje mi się, że możemy. Odebrałem. Dobra, użyłem 12 serca z powrotem. Odrobiłem, bo zginąłem sam z siebie. Niestety, o klucz do skrzyni czasu. Czekaj, chwilę, otworzę. Dwa klucze do skrzyni czasu. Serduszko? Nice, I perła? <laughs> jakie drobne. Dobra, 13 serc już mam. Ja mam Dripstone, to moglibyśmy zrobić niby tego trapa. Wiesz, z trapdorem po prostu stawialibyśmy całego z balkonu cały czas do dziury, no nie pod ziemią. No tylko, że wydaje mi się, że. Dobra, powiem szczerze. To jest nudniejsze. Ja wolę te emocje wysokościowe. To mi się podoba i to nie tylko kontentowo, to po prostu ja to lubię grać po prostu. A rzeczywiście, no dowód jest na materiale, że nawet z Takim trapem w starym stylu da się zdobyć dosłownie wszystko. Ty, a my teraz też EC mamy też w sumie, nie? O, to bardzo komfortowe. O kurde, a może i dobrze. Otepnął! Spawn Elytra 3, 2, 1, ja tepłem! Te NIE płyty? TRAFIŁ! NIE TRAFIŁ WE MNIE! Yes! Ja pierdziele, jak leciał, jak leciał! Ej, ale stres poczułem, o Boże! Ja też, straszne. Czekaj, tu 13 i tu 13. Masz tu miaczyk i rzucam ci jeszcze moją kulę, nie? Dobra, Aha. jestem przy kowalu, ty jesteś? Jest, dobra, dobra. Dawaj jestem. A więc klikam tą pięć dwują, bo tutaj mam 13 procent, wiesz, uwaga. Pierwsza kula, 8 procent. Nie, A, za mało, to jest nic! Jeszcze raz, jeszcze to jest raz. To 13! Identyczny miecz! Identyczny miecz! A trzynastka nice. podobno pechowa jest stary. No tak. Nie jest to jakiś najwyższy procent, nie jest to jakiś genialny procent, ale... typnął się w losowej piorun przed nas strzelił. co jest? Jakie kombo szczęścia! Co to było? No nie, nie jest to jakiś genialny procent, ale przynajmniej mamy takie, fajne, takie same fajne miecze, użyjemy sobie teraz może Andora po prostu, skoro co pamiętam, całą stronę sta tak? czasu. Ale inny się do mnie tepa. Jakiś taki, który nie wygląda. Aha! Ej! Nie wygrążam! Stojdaj! idź! Pal! On miał całego seta rapy? Tak. Poszedłeś? Tak. Jak tak. miał całego seta rapy, to na pewno też miał. Eletra. I nie trafił perłą. Gdyby trafił, byłoby już po nas. Ej, ale mamy fartadzon! Wiesz <laughs> co, znalazłem na rynku? Mnie rapy, 31% na przykład. Aha. Dobra. Te mam się prostowe znowu. Ogólnie znalazłem kobeby. Więc są też kobeby. I słuchaj, jest mega motyw, bo znalazłem dziur. Idealnie tam, gdzie robię w górę w górę, jest dziura w dół. No nie? Mhm. I ja na samym dole tej dziury. Postawię wodę po prostu, mam, będziemy mieli ucieczkę. Idealnie dziura na sam dół. Perfekcyjne miejsce zaraz zostawię. Ooo, jakiś nowy. Ooo, dzień dobry. Czekaj, nie bij. Aj, e. spadł. Cześć jeszcze. Przeżył No pół serca przeżył Zginął, sądzę w upadku Okej okay. A od upadku właśnie widziałem, że przestał się palić Mam serduszko, a, mam no, serduszko, no. mam Cyknąłem perłę Ale się opłacało Te trzy części, cztery, trzy A jedna z nich jeszcze z mendingiem Co jest? O, serduszko Miło, lobik Aj, szkoda Widzisz to serce? A ty go hitowałeś, czy nie? Nie No to skocz, to się tepniesz, nie? Bo ja będę musiał czekać No dobra, to przetestuję o kurde, ale jest to takie strasznych no. Dobra, używam w takim razie tego serca, 15L Te Nauka pokory, dobra ob Ten nick brzmi groźnie O! Dobra, nie, on te ludzi, on te nie ludzi Uderz go, no uderz go Teraz pewnie kordy mają nasze Mam takiego, którego nie było Dawaj O Okej, okay. na no to ten. Tak. Cyknął tu Dawaj, dawaj, ten Cepnij go On knoka, on knoka Spadłem Czekłem perłę w ja, też. ja też Ja też, ja też Jesteśmy obok siebie <grym> Idziemy tam do góry czy nie? Właśnie tak, tak, tylko jak to zrobić teraz? Ty uważaj, Czek żeby on na nas nie zrzucił tych, tych, tych nie na... Dobra, to ty patrz, co A jak on tepnie ludzi? Nie tepnie tak czeka Nie tep czeka Mam perłę, mam perłę Nie trafiłem? A Tepnął, <grym> tepnął Oh my god bro oh, hell no man, what the fuck, man? O, dobra, za późno A ja, ja to... ten, a ja dałem radę A jaki ma ten drugi, Ja ma serce. Full i jest w setie rapy Wycykałem tak perłę, że chyba jej nie widział Mogę logać, logać? Nie Dobra uciekła, ale nie logłam Jezu, ale się zestresowałem ty No co, nowa baza? No ja już zbieram drewno I tepnąć jakiegoś gościa szybko, tak na szybko? Dawaj tepa, ja mam tu set home na dole jak coś Uwaga, yy, ma ten, z roiwotera go czy nie? Cyka, Perwet cyknął do góry, to on czy to ten? Tak, to on, to on, ma trzyści serc i to ten niby No i idzie do góry jak coś Właśnie się zastanawiam czy co robimy, kurde Wodą, wodą teknął teknął tepnął Trident, idź szybko spawn Dałeś radę? Ja! Yeah! No ja oczywiście nie dałem rady, bo mi wyczaić cykną perłę, no Jezu John! Ale ja, ja mam takiego farta na tym filmie, niesamowite to jest Proszę, tepnij mnie! Wleciałem <laughs> w jakiejś cave'a pod wodą i wpisałem szybko spawn, zamurowałem się i spawn Trzeba ultra wysoko te skybase, y, bo wtedy dłużej elitrom będą do nas wlatywać czy tridentami. I Czekaj, tepaaa i teraz Tepaj! Tepnąłem cię jak coś to tu od razu jest walka. Aha Zepnij go! Spadłem! Spadł, spadł, spadł! Leci do ciebie! Zdruj łotra i leci na Leci na ciebie! A nie, czekaj! Cyka czekaj. Czekaj za tobą perły! Cyknął perłę w wodę do ciebie! Ucieknij! Ty nie, nie ucieknij! Ja go nawet nie widziałem! Nie! Co? Szukałem i zginąłem! Dawaj, tepa się do mnie. Dobra, tylko wezmę jakąś wodę. Dobra, biorę bez wody i bez Dawaj, tepa. <laughs> no, ty też nie masz wody o, o. o tam zginąłem, o tam w tym kejlu O on wyszedł stamtąd Tepnął kumpli, tepnął kumpli, tepnął kumpli Widzę to, dobra Ajbani nie ma ten kumpel. jest na Ja mam dla ciebie seta jak coś, nie? A, no to a nice nie Tylko to się... miecza, a nie no miecza, masz miecz? Nie, nie mam miecza To ja w takim razie kopię drabna znowu Stary, mam 4 jedynkę? Dobra, kupuję 15% 4 jedynka, nie? Co ty gadasz, nice A masz już kilo? Tak, bo tu się tapają na mnie Nice Przeżył Trafiłem Lecę na niego, ma 30 serc starych Bije się w nim Tak, tak, tak Ja mam łódkę Lecę na niego, lecę na niego Kurde, mu się tak HP będzie regenerowało Ginie Teraz musi zginąć Oka, pod cię, jaki Nie zabiłeś! Nice, nice! Mamy go, nice. OK, się. Git, git. Dobra. I, a miał jakieś O nie, użyłem serca mogą ci dać, bo ja mam już 16, ale dobra Na luźnie, na luzie. Lepiej żebyś ty się bił jak ty masz jeszcze siłkę No bierze. ja mam tą siłkę, której jeszcze nie wypiłem, no Dobra, no, no mamy zapasowego Sata lecimy dalej w takim razie, dobra, tak no o nie dovej. mam sikiery kiery, że zbić zrobić O! Zrzut Ej. Ej! To jest tu! To jest tu! Ej, 60 kratek! Ej co? Ej, czekaj chwilę! Co ty? Czekaj chwilę! 10 kratek w tą stronę, nie wierzę w to. Aaa, uciekaj! No są przejmiki. Ucieknij, ucieknij. O, uciekaj mnie. Dobra, to był zły pomysł. Z jednej strony fart, z drugiej pech, co? Mhm, giniesz. Na razie tak. A ja za każdy raz nas pał. Daję radę, nie wierzę w to. Koda, że ja się budowałem broczkami i nie mam broczków, wiesz? No jak tam John? Uh -huh. Amatorze Zepnąłem, co się wow. Ja piję siłkę. Czekaj, zepnął mnie! Wylej mi wodę, wylej mi wodę! Zepnął mnie. Wylewasz? masz? Jest! No Ale jest. się udało! Skoczył, skoczył! Masz go? Jest, jest tu po boku. Pływać za nim czy nie? Tak, tak. Rzuciłem go w dół. My, raczej, w siłkę. Dobra, my też, my też lecimy. Ej, ile masz serc łącznie? Osiem. A to może... Nie, nie wiem. Pipsy bije. To... Ale ej, John!

Jeszcze ja nie mam pereł stary 10 sekund na to 6, 5, 4, Dostał tak. do... Ale jak coś dwa, tak, razy. Ma dwa razy więcej HP ode mnie No Jezu, ile ty tu biegłeś Jestem, John. jestem, no biego. Zepnij go, zepnij go Nie, wrzucił mnie do wody No nie, no John, ty biegłeś tu 14 lat No tak, bo ja to przebiegłem stary, do, do dżungli wbiegłem Scrafting scraftował pewnie Musi polizać JEDNO serce! Siadaj Siadasz! No dawaj leć! Rozwaliłeś mu! Rozwaliłeś A? mi! Rozwaliłeś mi! Ucieknij już tam Po to tarcza, po tarcza wutarcza! go? Tak, ja muszę uciekać, bo wiesz, ja mam... Goni mnie na łódce. Widzę. Ewa. Dawaj, dawaj, bigo, bigo. Kurde. tu... Coś... Nice. O, daj mu na ląd, daj mu na ląd. Tylko, że on mnie tu tak schituje, że... Wie. Ja jestem tu przecież. A, jesteś, tak blisko, okej. Okay. Ty, znowu zbiera drewno, no nie wierzę w to. Zebrał drewno. Ej, chcesz wchodzić? Jestem z tej strony. Piję siłkę jak coś, 15 dolarów i tak. Ej, sprzedały mi się wszystkie siłki. Bardzo co zrobiłem! No. Nice! No, ale ty gadasz o jakimś sprzedaży, kiedy ja go walę w kratce. Nie będę ukrywać, że to jest prawdziwy John. To jest prawdziwy John, nice. widzowy. to nie jest udawany. Dbania mu padła. No, NICE! W końcu! Co, ile można było! Ja pierdzielę! Ale sprzedało mi się wszystko, seria. O. A, Nie było takiego. X popy jakiś. Ty czekaj! Zabij, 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 bo ja mam siomka kolejnego. Ja też już, ten. X popy, X -popy czekaj, ja mam. Czekaj, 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 uważaj! O, uderz go. No nie, bo ja mam siomka do tepnięcia. Dawaj, to te, tepnij, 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 te, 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 te. No co jest? No wszyscy z jednym sercem się tepnęli. Okej, okay. totem ma, totem ma. Cześć, daj mu żyć. Dobra, jednak nie. O, widzisz, bo on wtedy się speszy, widzisz, patrz. w drugiej, dalej ma totem. Nie mamy tam wody, stary. Ale rozlał niby nam. ona? Zdąży, tu skacze. Tu gdzie ja leć. Dobra. A! Nie, jak ja zginąłem? Mam no, twoje itemy, chyba. Ej, jak ja zginąłem? Taki pojedynczy klocek był. Co ty dajesz? Jeszcze z A ja nie mam nawet tam kołma. I może go zabiję. Wpadł do wody, no nie. Jak coś to on ma kolegów, bo spamili na czacie. Nie no, John to jest w potężnej formie. Nie jestem Te Zapachajcie do ciebie? Czekaj, chyba że pójdę na niego. Może mi dasz i ten, no i pójdziemy raz? Tak, w sumie tak, dawaj. Możemy skoczyć znowu do tej wody. Dobra, ja skaczę. Ej, dwóch ziomków jest! Jak? Ale jeden to Stevie, jeden to Stevie. Kaczy też, tylko zabiję tego Stevie. Ale on zdropuje przecież. Nice. Yes. Ile? tu. Oh, 40 gapów polizał Ketchup! Ketchup no, Patrz Uu, Pycha pycha, pycha. go Masz serdecznie. Miał 4 jedynkę, ten 4 Miał 10% No masz zapasowe miecz No masz free serce nice. Napisał Mikol Sigma na tabliczce Mam serce nice. Spada typ da, Łap go łap go łap typa Złapany Ma dużo serc w ogóle No 3 razy więc więcej niż ja Więc ciekawe czy ustawi tu homa ty no stary, pan, Pandziek mi go I nie masz serca? Mam, mam Czekaj, Marangę, Chili to ten, przyjść serca. serc ma To ja uciekam z dołu, co? Czekaj, czy bijemy go? A masz jeszcze stremfy? Nie, nie mam On ucieka i tepa, on ucieka i tepa Ej, ja idę na spawna, bo ja się boję tu być na dole No to pewnie się da Ej, wrócił tu, wrócili z komplami jak coś Kto? Ten, co go tepoś, do mnie berłeś Eee, ten, Elytrasz Ja logam, Uciekłeś na spawna? A ja logłem stary. Kurde, ale brakuje mi jednego serca do zdobyciu 20 i tak ciężko teraz jest. A do mnie to. poczekaj chwilę. W trakcie, jak budowałem do sobą, kurde wieże. Dobra, sam tu wyjedzę. Opacało się tak. Że... Oficjalnie John, typ miał 30 serc Teraz próbuje się znowu tepnąć do mnie Prawdopodobnie już sobie założył seta Ale już go nie tepnę, ponieważ oficjalnie Używam swojego 20 serca I widzimy się w kolejnym filmie Z lifestyle. Josh and John Hello.